Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube Marcin Podlacki Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Kanale, który jest bezpośrednio powiązany również z facebookową grupą o tej samej nazwie Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, gdzie codziennie wraz z grupą już prawie dwa tysiące dziewięćset inwestorek i inwestorów rozmawiamy o giełdzie, rozmawiamy o rynkach, no i aktualizujemy sobie najnowsze statusy ze spółek. Rozmawiamy o tym, co może wydarzyć się w krótkim, w średnim, w długim terminie właśnie, czy na giełdzie papierów wartościowych, czy także na rynkach zagranicznych. A dziś, w momencie nagrywania tego materiału, najprawdopodobniej przed nami najciekawsza sesja w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, od początku roku. Rozpoczynamy miesiąc luty, dlatego że już dziś wieczorem Fed zakomunikuje nowy poziom stóp procentowych. Tutaj myślę, że raczej wszyscy się zgadzamy, że będzie to podwyżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale ważniejszym jest to, co powie później Jerome Powell w swoim przemówieniu po dwudziestej trzydzieści czasu polskiego i jak to wpłynie na rynki. Ten wpływ na rynki nie jest tutaj na ten moment znany, nie jest jednoznaczny, bo nie wiemy, co powie. Czy to będzie retoryka cały czas utrzymywana jastrzębia, co byłoby negatywnym sygnałem dla rynków, czy może bardziej gołębia tym razem. W sumie no, czekamy na to, czekamy na tę bardziej gołębią retorykę i powrót dynamicznych wzrostów na rynkach po ostatnim czasie stagnacji, ale to nie jest przesądzone. Natomiast bardzo często inwestor, taki początkujący, czy taki, który no, zamknął się poniekąd na rynku akcji, zadaje pytanie, co robić, kiedy przychodzi bessa, kiedy przychodzi słabszy okres dla rynków, moje akcje tracą na wartości, no to nie wiem, czy sprzedać je, czy trzymać, czekać na lepsze czasy, czy sprzedać właśnie i zostać na, na gotówce, jak się w tym momencie zachowywać. No i tutaj z pomocą przychodzi partner naszego kanału, bo dziś to pierwszy odcinek właśnie tutaj realizowany przy partnerstwie też platformy X T B, która no, za moment pokaże, umożliwia właśnie rozgrywanie pozycji również podczas spadków, zarabianie na tych spadkach, a mówię o tym dlatego, jeszcze ten wstęp był nieco przydługi, ze względu na to, że dziś właśnie będzie dobra okazja do tego, żeby najprawdopodobniej przetestować właśnie, jak to wszystko działa na indeksach będzie spora zmienność, będzie się sporo działo i to nie jest powiedziane, że to będą tylko wzrosty, bo jest duża szansa na to, że będzie to cofnięcie w sytuacji, w której okazałoby się, że ta retoryka przyszła dotycząca kolejnych posiedzeń będzie jastrzębia, no i wtedy nie będziemy musieli zastanawiać się, co zrobić, jak to rozegrać, bo w tym programie pokażę Wam, jak się zachowywać i jak de facto zacząć i jak potencjalnie, może dla niektórych, otworzyć pierwszą w swoim życiu pozycję, która przy, przy okazji spadków na rynkach będzie dawać nam wymierny zysk. I tutaj pokażę od razu, jak to wygląda na pełnym ekranie. Widzicie zrzut ekranu z mojego kanału na YouTube, Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, na którym obecnie się znajdujemy. I teraz, co tutaj się zmieniło? Pierwsza sprawa, w opisie, który widzimy na stronie głównej, pojawił się taki link: inwestorze, załóż konto w X T B i zgarnij darmową akcję o wartości powyżej trzydziestu dolarów. Tak, bo to jest jeden z ważniejszych benefitów, o którym też dziś chciałem powiedzieć, który w ostatnim czasie jest dodawany dla nowych użytkowników, osób, które po raz pierwszy założą swoje konto na platformie, wpłacą depozyt, spełnią warunki regulaminowe i jeszcze dodatkowo poza środkami, które sami zdeponują, otrzymają akcję o wartości mniej więcej trzydziestu dolarów. To wszystko jest zapisane właśnie w regulaminie, no bo też różne akcje w różnym momencie mają różną wartość, natomiast o takiej wartości jednej pojedynczej akcji tutaj mówimy w ramach benefitu akcji, którą oczywiście później można jeszcze sprzedać, akcji, która jest dla nas pewnego rodzaju nagrodą, nie musimy z tego tytułu płacić podatku, ale o tym zaraz, więc już teraz, jeżeli ktoś chciałby wziąć udział właśnie w tej akcji, na darmową akcję, ale po prostu też zostać użytkownikiem korzystającym z platformy X T B, wystarczy kliknąć na przykład w ten link, który tutaj jest zamieszczony obok tego właśnie cytatu, obok tego, obok tego zdania, które tutaj teraz zaznaczam. Jest ten link tutaj do Tiny, to jest link skrócony. Ewentualnie też można kliknąć tutaj w góry na, u góry na tle jest obok grupa na Facebooku, jest Tipply i obok jest jeszcze takie kółeczko, jakby globus, gdzie po kliknięciu przeniesiemy się na stronę już właśnie X T B. Po wejściu na stronę możemy sobie tutaj wejść między innymi w regulamin promocji dotyczącej tej darmowej akcji, do tego zaraz przejdziemy, albo chcąc zacząć korzystać, wybieramy opcję otwórz konto. Wchodząc już na opcję rejestracji, podajemy na początku nasz adres mailowy, zaznaczamy zgody, przechodzimy dalej i przechodzimy przez formularz rejestracyjny. Tutaj myślę, że nikomu nie muszę tłumaczyć, jak to działa, bo przecież na wielu stronach, portalach zakładacie konto, więc myślę, że większego problemu z tym nie będzie. Oczywiście w przypadku jakichś problemów, pytań możecie kontaktować się ze mną, czy też ewentualnie z Centrum Pomocy X T B.
Wszystkie pytania, żadne pytanie nie pozostanie bez odpowiedzi. Darmowa akcja na dobry początek właśnie dla nowo zarejestrowanych klientów X T B. Mogą oni zdobyć jedną darmową akcję. Wartość to jest ta, którą pokazałem, a jeżeli chodzi o warunki, możemy je sprawdzić, no na przykład tutaj wchodząc w regulamin promocji, ewentualnie ja ten regulamin promocji tutaj pokażę. On tak wygląda po wejściu, właśnie po kliknięciu w ten, w ten link. To, co nas interesuje, no właśnie, w promocji może uczestniczyć każda osoba fizyczna, która chce i zawrze umowę z X T B pod warunkiem spełnienia wynikających warunków z regulaminu właśnie tej promocji. Promocja skierowana jest wyłącznie dla osób, które rozpoczęły proces rejestracji, to jest wypełnili formularz rejestracyjny o otwarcie rachunku realnego X T B nie wcześniej niż w momencie rozpoczęcia trwania promocji określonej właśnie tutaj w odpowiednim zapisie regulaminu. Osoba, która jest lub była klientem X T B przed rozpoczęciem, nie może zostać beneficjentem właśnie tej promocji, to też musimy pamiętać i też jest to oferta limitowana, ona ostatnio została przedłużona, ale jest to liczba podana piętnastu tysięcy uprawnionych klientów, którzy jeszcze taki dodatkowy benefit po prostu tutaj otrzymają. Warunkiem uczestnictwa jest zawarcie ważnej umowy świadczenia usług maklerskich z X T B, czyli generalnie przejście przez formularz rejestracyjny, a także wpłacenie na rachunek dowolnej kwoty środków pieniężnych w okresie trwania promocji oraz spełnienia wszystkich warunków regulaminu, to były te powyższe dotyczące braku wcześniejszego konta i tak dalej i tym podobne. Czas na zaksięgowanie wpłaconych środków wynosi trzydzieści dni od dnia zakończenia promocji, pod warunkiem, że promocja nie zostanie wcześniej zakończona ze względu na wyczerpanie puli nagród. O tej puli mówiłem, to było te piętnaście tysięcy akcji. Więc to jest ta kwestia. Uczestnik promocji otrzyma nagrodę, czyli darmową akcję na główny rachunek, którego dotyczy promocja w terminie i zgodnie z zasadami wskazanymi w paragrafie czwartym. No ale zostawmy już regulamin, jeżeli przejdziemy przez wszystkie kroki, możemy przenieść się do naszej właśnie platformy Xstation, Xstation pięć, platformy inwestycyjnej, którą udostępnia nam właśnie X T B. Tak wygląda podgląd akurat na mój rachunek. Tutaj na ten moment zawarłem jakąś testową transakcję, żeby to wszystko Wam pokazywać, gdzie co jest, no ale po kolei. W prawym górny, górnym rogu mamy do wyboru właśnie ten nasz rachunek, to jest rachunek real, czyli prawdziwy, poniżej jakieś rachunki demonstracyjne, które gdzieś kiedyś, no można z nich oczywiście też korzystać, żeby sobie sprawdzać, testować różne opcje, no jak to na demo po prostu. Tutaj wchodząc w te dodatkowe opcje, w tego hamburgera tak zwanego, klikając, mamy ustawienia, konto, można się wylogować, też sprawdzać dodatkowe opcje. Możemy ustawiać alerty, powiadomienia, klikając w ten właśnie dzwoneczek. Tutaj możemy sprawdzić status z połączenia. U mnie jest akurat teraz znakomity, połączenia z internetem oczywiście. Jeżeli chodzi już o ekran główny, po lewej stronie widzimy tutaj listę instrumentów. Oczywiście akurat teraz tutaj jest wybrane ulubione, natomiast możemy sortować sobie instrumenty, na przykład na Forex, indeksy, możemy E T F-y wybrać. No, jest tutaj dowolność, pełna dowolność, możemy też po prostu wyszukiwać po wpisaniu odpowiedniej nazwy, natomiast po wyszukaniu wystarczy kliknąć i dany instrument nam się otworzy. I dzisiaj skupimy się na indeksach, jako że, tak jak powiedziałem, zbliża się posiedzenie Fedu, zbliża się wzrost zmienności na rynku w Stanach Zjednoczonych, no i być może będzie to okazja do tego, żeby rozegrać pozycję na wzrosty lub na spadki, bo mamy i taką, i taką możliwość, na przykład na S and P pięćset, więc możemy wejść tutaj w I N D, czyli indices skrócone lub indeksy po polsku, wybrać Amerykę, no i już indeksy mamy, nas interesuje no przede wszystkim S and P pięćset i Nasdaq sto, to są te dwa indeksy U S sto i U S pięćset. Natomiast możemy również stworzyć sobie na przykład swoją własną grupę, klikając tutaj w te strzałeczki, utwórz nową listę obserwowanych instrumentów i yy, możemy dodać dowolny instrument do tej listy. Ja akurat dodałem tutaj S and P, ale wchodząc na przykład w indeksy, Amerykę, jeszcze raz to pokażę, yy, możemy sobie wybrać na przykład teraz yy, Nasdaq sto yy, i wybieramy sobie tutaj właśnie opcję yy, dodaj do ulubionych. I już z automatu mamy indeks do naszej właśnie tutaj listy dodany. Oczywiście, jeżeli chodzi już stricte o składanie, o składanie zleceń, wygląda to następująco. Pomijając fakt analizy wykresów, bo no to będziemy też na co dzień robić w programach, możemy sobie tutaj zmieniać interwały od minutówki przez piątkę, piętnastkę, trzydziestkę, godzinówkę, wykres dzienny, na którym my bardzo często bazujemy. No dowolne opcje tutaj możemy sobie wybierać. No a tu po lewej stronie na pasku mamy różne opcje do analizy, możemy rysować sobie linię trendu, no i wszystkie w zasadzie formaty wykresu możemy zmienić, możemy dodawać tutaj, crossować różne, różne instrumenty. No generalnie to, co na TradingView praktycznie tutaj wszystko jest do naszej analizy. Jeżeli już chodzi o samo zlecenie, klikamy dwa razy wybrany instrument. W naszym przypadku będzie to, no niech będzie S and P pięćset, mógłby to być równie dobrze nasz W I G dwadzieścia, bo dlaczego nie? Wybieramy sobie wtedy indeksy Europa i W dwadzieścia. No to jakby jasna sprawa. I teraz otwiera nam się okienko, na którym widzimy opcje dotyczące właśnie zawierania zlecenia. No i teraz z automatu mamy tutaj wybrany wolumen jako jedna pełna sztuka, ale możemy zacząć już w zasadzie od jednej setnej. I tutaj patrząc na wartość takiej pozycji, no to w tym przypadku potrzebujemy na swoim koncie trzydzieści osiem złotych i dwanaście groszy, żeby taki mały ułamek tutaj zachować. Tyle że Co musimy wiedzieć? Już w tej chwili moglibyśmy się zdecydować na otwarcie pozycji długiej, czyli kupno na poziomie tysiąc dziewięćset siedem przecinek trzy lub pozycji krótkiej na poziomie tysiąc dziewięćset cztery przecinek osiem w tym przypadku, ale z automatu na starcie mamy dwa i pół pipsa jako spread i to będzie pięćdziesiąt groszy, czyli pięćdziesiąt groszy będziemy z automatu do tyłu na tej właśnie pozycji. No ale wejdźmy już do takich bardziej, powiedzmy, wartości przystępnych, no to niech będzie, że w okolicach dwóch tysięcy złotych się zatrzymajmy. No to będzie to około, powiedzmy, zero przecinek pięć, czyli jakby pół kontraktu, można też w ten sposób powiedzieć. No i jest to tysiąc dziewięćset sześć złotych dziesięć groszy, kupno, sprzedaż oczywiście, spread dwa i pół pipsa, czyli dwadzieścia pięć złotych w tym przypadku. No i też widzimy, że wartość pojedynczego pipsa to dziesięć złotych, czyli otwierając w tym przypadku pół kontraktu, można tak powiedzieć, czy na wzrosty, czy na spadki, to każdy jeden pełny punkt, który pójdzie w tym naszym kierunku, w którym byśmy chcieli, to jest plus dziesięć złotych, a w kierunku drugim minus dziesięć złotych na naszym portfelu. Jeżeli mielibyśmy otwartą pozycję zarabiającą na spadkach, no to nic nas tutaj w zasadzie nie obchodzi. Możemy tę pozycję przetrzymywać i wszystko jest w porządku. Nie ma dodatkowych kosztów z dnia na dzień, ale jeżeli byłaby to pozycja na wzrosty, no to tutaj dzienny swap, czyli właśnie przetrzymanie, można powiedzieć, na kolejny dzień tej pozycji długiej, to z automatu przy tej pozycji będzie to sześć złotych i trzy grosze kosztu. To też jest taka informacja. Natomiast oczywiście buy to kup, sell sprzedaż, czyli klikając sell otwieramy sobie pozycję zarabiającą na spadki. To jest egzekucja natychmiastowa, czyli w zasadzie z rynku na tych poziomach konkretnych cenowych możemy naszą transakcję zawrzeć. Możemy też złożyć zlecenie oczekujące, na przykład z datą wygaśnięcia, czyli do kiedy ono będzie ważne. Wybieramy sobie wolumen, wybieramy sobie konkretny poziom cenowy i to, czy interesuje nas właśnie otwarcie pozycji zarabiającej na wzrostach, na przykład na niższym pułapie, no to wtedy byśmy sobie ustawili tutaj, załóżmy, niech będzie tysiąc dziewięćset punktów, a wpisał dziewiętnaście tysięcy, tysiąc dziewięćset. Wybralibyśmy sobie wolumen, tutaj by nam się pojawił, e, pojawiła wartość depozytu zabezpieczającego, jaki tutaj musimy posiadać. No, kalkulacja jest prosta, widzimy, jak to wygląda. I tutaj tysiąc dziewięćset cena, tysiąc dziewięćset złotych w przypadku połowy kontraktu, wartość pipsa dziesięć, tak jak zostawało. I tutaj spread mamy niższy, bo jest to, jak widzimy, osiemnaście, osiemnaście złotych, czyli jeden przecinek osiem pipsa. Tutaj dzienny swap jest taki sam, sześć złotych i trzy grosze w przypadku akurat tutaj połówki jednego kontraktu. No i ustawiamy sobie, no załóżmy, jeżeli interesuje nas zakup na tym pułapie, no to buy limit i to wszystko już tutaj wchodzi nam do arkusza. Możemy sobie już oczywiście ustawiać też stop loss i take profit stop loss, czyli ustawiamy się poniżej poziomu, jeżeli otworzyliśmy pozycję długą na określonym pułapie. Jeżeli do niego dojdziemy, to z automatu nasza pozycja zostanie zamknięta i w ten sposób nasza strata potencjalnie będzie ograniczona, a take profit w sytuacji, w której mamy pozycję długą czy pozycję krótką, indeks idzie w naszym kierunku, czyli jeżeli mamy długą, rośnie, jeżeli mamy krótką, spada, dojdzie do konkretnego pułapu, mamy już określony zysk, który chcemy zrealizować, nie musimy obserwować arkusza, możemy sobie ustawić take profit na konkretnym limicie I ostatecznie czy złotowym, czy pipsów, czy procentowy, to wszystko możemy wybrać sobie jak tylko chcemy i ostatecznie nasze zlecenie też będzie tutaj zrealizowane. Tutaj na dole mamy listę otwartych pozycji. W moim przypadku ja akurat tutaj nadgaz, czyli gaz ziemny, otworzyłem sobie jakiś minimalny wolumen, żeby tylko pokazać, jak to wygląda. Mamy cenę otwarcia, cenę rynkową, w tym przypadku jest to stuzłotowa strata, bo to pozycja za kilkaset złotych otwarta i trzydziestoprocentowy spadek ze względu na dźwignię finansową, bo o tym musimy pamiętać, a na walorze mamy raptem trzy procent do tyłu. Tak to tutaj wygląda. Na dole możemy obserwować saldo początkowe, wartość konta, depozyt zabezpieczający, czyli kwotę, poniżej której nasze pozycje z automatu zostaną zamknięte, ilość wolnych środków, poziom depozytu i tutaj w prawym dolnym rogu mamy wartość już tam całkowitą zysku bądź straty na naszej pozycji, którą mamy otwartą w danym momencie. Wpłata, wypłata w lewym dolnym rogu tutaj na pomarańczowym tle. Myślę, że to w ramach wstępu byłoby na tyle. Dziś będzie okazja, żeby przetestować ewentualnie platformę w ramach tego dużego ruchu, którego się spodziewamy. Przypominam, jeżeli ktoś chciałby założyć swoje konto, kliknijcie w link, który jest tutaj w opisie, ewentualnie w opisie do tego materiału na YouTube też on będzie, bo to Was nic nie kosztuje, a dodatkowo dzięki temu, że założycie konto z tego linku, będzie to takie dla Was darmowe wsparcie mojego kanału, wsparcie jego rozwoju, więc zachęcam, zapraszam do tego. Wyświetlam na koniec jeszcze listę wspierających kanał. Tak jak zawsze mamy to w zwyczaju, tu jeszcze grudzień, wkrótce pojawi nam się już styczeń i jeszcze dodatkowo właśnie ta plansza, ta plansza na koniec, która pokazuje wszystkie informacje o kontraktach C F D, a także informację o tym, że sponsorem i partnerem odcinka jest platforma inwestycyjna X T B, która w ostatnim czasie wspiera, wspiera sportowców, to akurat Joanna Jędrzejczyk, ale też między innymi największa gala sportów, mieszanych sportów walki w Polsce, jaką jest K S W, jest przez X T B wspierana. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję, drodzy widzowie, a my słyszymy się podczas popołudniowego programu na żywo. Pozdrawiam, do usłyszenia.